Cześć, cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite. Ja już duszę przycisk graj, żeby to już się, słuchajcie, rozkręcało. No ostatnio poszło nam całkiem nieźle. Awansowaliśmy, mamy srebro dwójeczkę, 62%. No gdyby się udało powtórzyć sukces, no to może nawet byłoby, słuchajcie, srebro 3. Ale pogramy, zobaczymy. Wiecie, zazwyczaj jest tak, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale po prostu czas, los i moje umiejętności pokażą. Ale zanim jeszcze tego zaczniemy, to ja bardzo serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie dużo łapeczek w górę pod filmem. To jest takie bardzo miłe, motywujące do dalszego działania. No i też jest bardzo miło przeczytać jakiś komentarz pod filmem. No, gra już nam się uruchamia, już mamy ten ekran ładowania. Zaraz sobie wybierzemy jakąś lokalizację. O, i zadanie jakieś trzeba sobie wybrać. A weźmiemy to. Wydaje się proste, co nie? Ostatnio biliśmy się z tymi tu właściwie. To może teraz sobie weźmiemy coś bardziej po prostu. Wiecie, nie tyle bitwę z NPC-tem. Chociaż pewno jeszcze sobie taką stoczymy. Ale myślę, że sobie wyskoczymy nawet właśnie tutaj. O, jacyś przeciwnicy już tutaj są. Dobra, okej, skrzyneczka, bierzemy co tam dają.
Wygląda na jakąś winnicę. Tak to mi to wygląda, słuchajcie. Ale co ja tam wiem? A, okej, jest strzelba. Wow, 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 wow! Ty bandyto! Ale się dałem podejść. Ale się dałem podejść. No, naprawdę, słuchajcie. No kiepsko, no kiepsko, muszę przyznać. Oj, muszę przyznać, słuchajcie, że kiepsko, kiepsko naprawdę ten mecz poszedł. Ale zdaje się nie tracimy, czy nie, troszkę straciliśmy. 3, no 3 to tam tyle, co nic praktycznie. No to robimy w gotowości, zobaczymy, jak to teraz nam pójdzie. Mam nadzieję, że lepiej. Bo faktycznie, słuchajcie, no słabo, słabo, bo naprawdę ten atak nie był mocny, on w sumie chyba nawet nie był za bardzo w głowę. No dało się z tego obronić, dało się z tego obronić, trochę spanikowałem i wyszło jak wyszło. No, tego się mogliście spodziewać, bo tak jak właśnie mówiłem, że no, nie sprawiał wrażenia jakiegoś trudnego przeciwnika, no aczkolwiek lepszego przynajmniej w tym meczu od nas, ode mnie. Tak to jest, słuchajcie, Fortnite bardzo ma dużo właśnie z losowości. To trzeba przyznać. Zupełnie co innego oczywiście w grach single player. No ale już w sumie nawet był taki moment, że już nawet troszkę mówiliśmy o tym, żeby zaprzestać tego Fortnite'a, ale ostatnio nawet wcale tak źle nam nie szło, ale i tak zastanawiam się, czy nie odejść trochę od Fortnite'a na rzecz jakichś innych gier albo większej intensywności tej drugiej gry, bo praktycznie zazwyczaj robimy tak, że gramy Fortnite'a i coś innego, w tym wypadku mamy GTA 5. No więc temat otwarty, zapraszam do komentarzy. A na razie sobie weźmiemy jakieś zadanie meczowe. To weźmiemy sobie to, przynajmniej nam powiedzą, gdzie mamy wylądować. Już nam pokazują. O kurczę, ale se wybrałem, ale se wybrałem. No dobra, mam nadzieję, że dolecimy.
15 sekund to faktycznie za chwilę startujemy. Oczywiście dziękujemy kierowcy busa. No i myślę, że tak za chwilę będziemy lecieć, bo to faktycznie no, trzeba tam, będzie trzeba pewno nawet dobiec lub dojechać. Dobra, otworzymy już sobie lotnię. Już 900 metrów to już tam. Nie będzie tak źle. Ogólnie Fortnite jest bardzo ciekawą grą, właśnie z jej, jakby to powiedzieć, ciągłymi zmianami. Chyba nie kojarzę innej gry tego typu, która tak często by się zmieniała. No wiecie, na przykład no GTA 5 online na przykład, nie? No bo to też internetowa. Też co chwilę coś tam na przykład dodadzą, coś jest coś więcej, coś jest mniej. No ale faktycznie no nie ma tego poczucia, że wiecie, że jakby niedługo cały czas gramy w prawie nową grę. Jakby cały czas mamy podobne sekwencje. No i tam mamy grę płatną, a tu zasadniczo jest bezpłatna. Bo naprawdę idzie no, dojść do tego, że można sobie wszystko to po prostu samą grą. Nie ma tak, wiecie, jak to w niektórych grach na przykład może być, że no jak opłacisz, no to masz na przykład na tyle przewagę, że no jesteś z automatu lepszy od innych. No i to jest mocno słabe. Teraz musimy szukać przeciwnika. Pewno tu albo będzie mało, albo nie będzie tego przeciwnika. No bo siłą rzeczy tutaj po prostu jest... Znaczy po prostu było na tyle daleko od naszego busu bojowego.
To sobie, nie, to sobie weźmiemy. Lepszy ryc niż nic. Ała! I to jeszcze przez własną głupotę. Póki co możemy wziąć. No dobra, podleczymy się i będziemy pić? Nie, nie będziemy pić, słuchajcie. O, to sobie weźmiemy. Już nam się... A, o, akurat jesteśmy w kręgu, słuchajcie. To jest moc. Na takim odludziu jesteśmy w kręgu. No i w pierwszej 50. Dobra, amunicja, jasne, przyda się. Co, jakaś muzyka się włączyła. No musiałem zjeść, bo się bałem, że po prostu, wiecie, wezmę i tutaj zostanę zlikwidowany, zanim będę mógł to zjeść, no. <laughs> I byłoby mi smutno. W końcu legendarny banan, no jakby tego nie zjeść, nie? Ale zasuwam. I koniec zasuwania. To przydałoby się jakieś autko. Wow! Cyk! Mamy likwidację! Pierwszą w dzisiejszym odcinku. Myślę, że sobie jedno tutaj wypijemy, a czemu by nie? No proszę, patrzcie, na takim odludziu, a znaleźliśmy przeciwnika. A czasem w sumie wybieramy takie, no może nie, bo jak wybierze się to najostrzejsze miejsce, to jest po prostu jadka. Ale czasem wybiera się takie miejsce, no bardziej, wiecie, w centrum, w okolicy, w bliskości ludzi. A potem tych przeciwników szukamy.
O, dobra rzecz, dawno nie widziałem. Żadnego auta nie ma. Myślałem, że jakieś autko będzie tutaj na stacji benzynowej. No ale nie, to nie. No, jesteśmy typowo w kręgu, więc nie ma co się skierować. O, zrzut. No w sumie tak nie mamy nic innego do roboty. O, ktoś tam pomógł temu zrzutowi. No czyli tam jest, no to możemy spróbować się do niego zbliżyć. Chociaż myślę, że był na tyle daleko, że już go tam po prostu nie będzie. Cieszę się, że zauważyłem, że ty to ty. Złoty banan. A jak, no jak inaczej, no. No muszę. Też pewno najlepiej go zachować na jakąś ostateczną walkę, nie? Już wiecie, na finał, ale coś nie wiem czemu mam wrażenie, że nie dojdę do tego finału. Raczej takie... Zazwyczaj jest tak, że jak tak się błąkamy, no to potem tego finału nie ma, że ktoś po prostu od tyłu nas zaatakuje, no ale może być różnie. No słuchajcie, w końcu jakiś pojazd. Jedziemy, szukamy przeciwników. Patrz, a tu stoi. A szukałem, nie mogę znaleźć. No, do miasteczka, tam powinni być.
Bunkier z bronią. Jedziemy. Myślę, że nawet nie tyle po tą broń, chociaż też może być przy okazji, co raczej tyle, że tam jakiś przeciwnik może się kręcić. Ła, co ja zrobiłem? No to robimy szabrowanko. Tylko tyle, minimalne zabezpieczenie. Najpierw to wszystko weźmiemy, a potem zobaczymy, co jest co warte. Dobre. Sprawia wrażenie na fajną strzelbę. Dobra. To by było chyba na tyle. Wyjdziemy sobie kulturalnie. Stoi sobie autko, to pożyczę, no. Auć. Czy tam ktoś jest? Czy to mi tak tylko się... Chyba tylko mi się wydawało. Dobra, patrzymy, co tu jest, kto tu jest. I po co jest. O nie! No nie chciałem. No ale już trudno.
No tu ktoś pokonał bestię. Wygląda, że tutaj jest wszystko opustoszałe, słuchajcie. Żeby nie powiedzieć, że wyludłe. Się zastanawiam, czy to mi pomoże na te czaszki. W sumie jest sens, czy to ma mi pomagać. To jest inna kwestia. Bo cały czas nie widzę realnej, wiecie, przeszkody tym, że mamy te czaszki jakby. Tak czy owak, słuchajcie, jesteśmy w pierwszej dziesiątce. Szkoda, że tak mało likwidacji. Ale myślę, że i tak pójdziemy do przodu, no bo w sumie też byliśmy w odpowiednim miejscu i likwidacja była, więc myślę, że będziemy awansować. Aż na pewno pójdziemy w górę. Dobra, też wiem. Dziękuję. Pewno przyjdzie w komentarzach. Dobra, też wiem, co to daje. To jest taki ten skok. No to fajna rzecz. No to też właśnie tak mi się wydawało, że to jest nic, wiecie, nic złego, nie? A. No dobra. Dzieci przeciw dzieci, słuchajcie. 9 ich jest. O, tam jest na pewno jeden na górze. Bo zdaje się, że ten wykrzyknik oznacza, że ktoś tam właśnie próbuje zdobyć flagę. No to co, idziemy mu spróbować przeszkodzić. Spróbować to jest słowo klucz. Albo mi się tylko tak wydawało. O nie, jesteś! Ktosiu! Gdzie jest ten ktoś? Wy go pewno widzicie, nie? A ja latam jak poparzony.
O kurczę, dwóch ich jest! Poseidon zlikwidowany, a gdzie ten drugi? A, nie widziałem! No trudno, no trudno, ale i tak uważam, że bardzo fajnie. W ogóle długi mecz, długi odcinek nam wyszedł, mecz też długi, ale z faktu, że były dwa mecze, to faktycznie wyszło to dosyć długi odcinek. Zobaczymy, jak tutaj w rankingu będziemy wyglądać. Pozytywnie, pozytywnie, słuchajcie. Srebro dwójeczka 88, no to jest szansa, że w kolejnym odcinku faktycznie będzie awans na srebro 3. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli odcinek się podobał, to zachęcam do subskrypcji kanału, łapeczka w górę i komentarz pod filmem. Dłużej zatrzymywać nie będę. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!